2 tygodnie temu na Steam w Early Accessie pojawiła się najnowsza gra twórców kultowego Dead Cells. Co więcej, jest to gra oparta na licencji popularnej serii gier platformowych Prince of Persia. Chociaż mówimy tu o grze udostępnionej na razie we wczesnym dostępie, to już teraz można śmiało stwierdzić, że reprezentuje ona udane połączenie różnych gatunków i nie zawiodą się tu zarówno fani wymagających dwuwymiarowych platformówek, jak i zwolennicy zręcznościowej walki, czy też rozgrywki opartej na pewnej formie losowości. W tym filmie opowiem Wam, czy warto zainwestować w tę grę już teraz, jaki jest jej stan obecny oraz czego jej na tym etapie brakuje. Za The Rogue Prince of Persia odpowiedzialne jest francuskie studio The Evil Empire. Są to ludzie, którzy od 2019 roku zajmowali się rozwojem Dead Cells, a samo studio zostało po prostu wydzielone z oryginalnej ekipy, która stworzyła grę. Można więc śmiało stwierdzić, że są to ludzie, którzy znają się na rzeczy, ale jednocześnie mieli oni tutaj bardzo niełatwe zadanie dorównania po pierwsze swojemu oryginalnemu dziełu, a po drugie wprowadzenie szeregu oczekiwanych nowości i oddanie przy tym ducha serii Prince of Persia. Zacznijmy jednak od tego, o co w ogóle w tej grze chodzi. Na pierwszy rzut oka jest to po prostu dwuwymiarowa gra platformowa, w której jeśli zginiemy, to musimy zaczynać od początku, tak jak za starych dobrych czasów. Fabuła opowiada tutaj o najeździe Hunów na Królestwo Persji, jednak warto tu od razu zaznaczyć, że ci Hunowie reprezentowani są raczej jako takie baśniowe stwory niż ludzie. Osobą, która musi uratować królestwo, jest oczywiście tytułowy książę Persji, który jak zwykle dla niego został uwięziony w pętli czasu i ma to tutaj gameplayowo całkiem dużo sensu, ponieważ ta gra czerpie tutaj naprawdę garściami z gatunku roguelike. Oznacza to, że za każdym razem, gdy zginiemy, świat gry się resetuje i odwiedzamy trochę inaczej wyglądające lokacje, znajdujemy w nich inne przedmioty, natrafiamy na inaczej ułożonych przeciwników itd. Z każdą śmiercią tracimy także większość swoich postępów, ale o tym opowiem szerzej trochę później. Od strony graficznej całość ma tutaj lekki klimat kreskówki osadzonej w realiach opowieści Tysiąca i Jednej Nocy, a sama kreska może tutaj przypominać choćby kultowe seriale animowane Gendiego Tartakowskiego, takie jak Samurai Jack. Warto jednak mieć tu na uwadze, że ta gra tak naprawdę ma trójwymiarową oprawę graficzną, która tylko bardzo sprawnie udaje 2D. Niemniej jednak w ruchu wygląda to wszystko bardzo ładnie, jest prosto, owszem, ale nie prostacko, kolory są żywe, a wielowarstwowe tła z efektem paralaksy naprawdę cieszą oko, nawet jeśli widzimy je po raz setny, po prostu wracamy do kolejnego wariantu tej samej lokacji, a właściwie biomu, bo tak nazywane są przez twórców gry dostępne w niej etapy. Biomy te różnią się od siebie nie tylko stylistyką, ale także zawartością, bo może być to na przykład górska wioska, może być mroczny obóz Hunów, mogą być to zaciemnione akwedukty, czy na przykład tajemnicza biblioteka w czasie pożaru.
pełna różnorakich mechanizmów i pułapek, a podczas eksploracji trafiamy w tych wszystkich miejscach na unikalne wydarzenia specjalne, takie jak na przykład rozstawiony przez niezależne postaci sklep, w którym możemy kupić przydatne przedmioty, możemy natrafić na kowala pozwalającego na ulepszenie naszej broni, czy też możemy trafić także na jakąś ważną postać fabularną, która pomaga nam w prowadzeniu śledztwa. W tej grze bowiem występuje pewnego rodzaju wątek główny, podzielony na pomniejsze questy, pomniejsze linie historii, pomniejsze elementy, które możemy śledzić na mapie pamięci zrealizowanej w postaci takiego drzewka. Trochę to przypomina te gry z Sherlockiem Holmesem. Więc nawet jeśli powtarzamy jakieś fragmenty, jakieś etapy, to możemy popchnąć fabułę do przodu. Gra jest wymagająca, to od razu mogę powiedzieć, jest dosyć trudna. Dawno nie trafiłem na grę, która napsułaby mi tyle krwi, jeśli chodzi o poziom trudności. I oczywiście największym wyzwaniem jest tutaj to, że jak giniemy, to tracimy prawie wszystko. Prawie wszystko, bo zachowywane są przede wszystkim postępy fabularne, a poza tym zdobywamy tutaj rodzaj takiej pewnej waluty, którą jeśli natrafimy na odpowiednią kapliczkę, możemy sobie ją jakby przenieść do swojej linii czasu, do swojego świata, z którego zaczynamy każdy kolejny run i wtedy za tą walutę możemy sobie odblokowywać po prostu kolejne ulepszenia, które mogą się pojawić na szlaku, kiedy robimy kolejne podejścia. Ja generalnie tutaj miałem już problem z pierwszym bossem, podchodziłem do niego wiele razy i gdy w końcu się udało, to satysfakcja była bardzo duża. A podchodziłem do niego tyle razy, dlatego że on jest dopiero po dwóch pierwszych poziomach i najlepiej te dwa pierwsze poziomy przejść sobie w taki sposób, żeby mieć po prostu na maksa życia, żeby mieć dobre ulepszenia, bo wtedy ma się z tym bossem większe szanse. Więc przypomina to trochę takie kultowe, stare platformówki, gdzie faktycznie trzeba było znać poziomy na pamięć, żeby dopiero móc do tego bossa dojść i się nauczyć jego ruchów. Nie każdemu musi się to podobać, mi się generalnie ta formuła podobała. Poza tym ta gra ma sporo różnych systemów, które nam pomagają. Jak już wspominałem, są sklepy. W sklepach można kupić broń, ale tę broń można też znaleźć także w świecie gry, na przykład w skrzyniach. Broń ma różne statystyki, różne ataki specjalne. Mamy tutaj podstawowy taki atak pod przyciskiem. Możemy ten przycisk też przytrzymać i wywołać mocniejszy atak i on ma różne właściwości. Inaczej trochę wygląda, kiedy skaczemy i atakujemy z powietrza. Możemy nad przeciwnikami przeskakiwać, żeby unikać ich ataków, ale możemy też ich kopać i to pozwala na ogłuszanie ich. Niektórzy przeciwnicy mają taką niebieską tarczę i tarcza redukuje bardzo obrażenia, które im zadajemy, więc właściwie to najpierw musimy tą tarczę zbić, żeby móc takiego wroga pokonać, ale jeśli zeskoczymy na wrogów z góry i uderzymy Wtedy wciśniemy w odpowiednio przycisk i jak uderzymy takim ciosem z powietrza, to możemy te tarcze rozbijać. Nie zawsze jest to możliwe, bo nie zawsze, prawda, zeskakujemy na nich z góry, ale można wykorzystać kopniak. Jeśli przeciwników jest kilku, to można kopnąć takiego bez tarczy, żeby go popchnąć na tych, którzy mają tarczę, i oni wtedy tarczę tracą. Można też wykorzystywać te kopniaki do popychania wrogów na różne elementy otoczenia, na przykład kolce, różne pułapki. W tej grze oczywiście są pułapki, no bo to jest Prince of Persia, muszą być. I jest także, tu w przeciwieństwie do Dead Cells, opcja, słuchajcie, biegania po ścianach, zarówno do góry, jak i trochę pod kątem, w bok i w połączeniu tutaj ze skakaniem, to bieganie po ścianach powoduje bardzo płynny taki parkour charakterystyczny dla tej serii. To było w trójwymiarowych odsłonach, ale w tej ostatniej dwuwymiarowej Prince of Persia The Last Crown mogliśmy też to podziwiać i to tutaj też to jest i idealnie wpasowuje się w ten gatunek. Fani Dead Cellsa mogą trochę narzekać na to, że jest tu mniej umiejętności ofensywnych, ponieważ właśnie poza tymi atakami bronią białą mamy też jakąś broń dystansową, może być na przykład łuk, może być to jakiś taki czakram, którym rzucamy i to jest pod osobnym przyciskiem, wykorzystujemy energię, żeby to rzucać. No i właściwie tyle. Mamy jeszcze zdolność używania takiej butelki po prostu przywracającej nam trochę życia, tak jak w Soulsach chociażby, prawda? I to tyle, jeśli chodzi o te zdolności ofensywne. Możemy sobie modyfikować to, co mamy za pomocą amuletów. Amulety wkładamy w sloty. Amulet poza tym, że ma jakieś właściwości, na przykład takie, że rozrzucamy trującą substancję dookoła siebie, albo możemy podpalać wrogów, tego typu rzeczy, albo zabijanie wrogów trochę nam przywraca punktów życia. Poza tym, że one mają takie właściwości, to jeszcze podnoszą statystyki amuletów sąsiadujących z nimi i te amulety mają, że tak powiem, różne kierunki i różne nasilenie tych buffów, które nadają innym amuletom, więc tu jest cała jeszcze taka, powiedzmy, taka mechanika powiązana z układami, z buildami tych amuletów, ale jak już wspominałem, na wszystko tutaj trafiamy losowo, więc to nie jest tak, że możemy sobie wybrać najlepszą kombinację i za każdym razem ją sobie ekwipować. No niestety nie, trzeba używać tego, co jest i gra niejako wymusza używanie różnych rzeczy i to jest bardzo fajne. Ja co prawda już po pewnym czasie nauczyłem się na przykład, że za wszelką cenę muszę zdobyć topór, bo bardziej topór mi pasuje, on ma większy zasięg i ten topór mi właśnie pozwolił bossa pokonać. Szukam potem kowala, żeby sobie ten topór ulepszyć, więc oszczędzam na innych rzeczach, bo tutaj też za pokonywanie wrogów dostajemy złoto. I to złoto zawsze tracimy, jak zginiemy, ale właśnie w czasie takiego biegu, takiego runa możemy sobie właśnie to złoto wykorzystać na przykład do ulepszeń albo do kupienia różnych rzeczy. W tej grze są punkty szybkiej podróży w ramach każdego biomu i ta gra zachęca do tego, żeby jednak czyścić ją z przeciwników. Tutaj nigdzie się nie promuje szybkiego grania, szybkiego biegania. Tutaj bardziej chodzi o takie metodyczne po prostu czyszczenie. Znaczy, oczywiście można wszystkich wyminąć i pędzić do bossa, ale jak już mówiłem, boss jest dosyć trudny, więc lepiej się przygotować. I to jest wszystko naprawdę bardzo, bardzo przemyślane. Te platformowe takie momenty, kiedy po prostu płyniemy, skaczemy, ale też te momenty, gdy musimy sobie trochę poplanować, dynamiczna walka, dobrze się w to gra. Wszystkiemu towarzyszy tutaj fenomenalna oprawa dźwiękowa, muzyka elektroniczna, muzyka, która czerpie z kultury perskiej, kultury irańskiej, ponieważ ten muzyk właśnie, który ją stworzył, pochodzi z Iranu. Łączy w sobie elektroniczne instrumenty z tradycyjnymi instrumentami. Dawno już nie trafiłem na grę, która miałaby tak wciągający soundtrack. Momentami czułem się po prostu jak na jakiejś imprezie. Tutaj wręcz czasami wchodzą, poza takimi jakieś elektro-etno, tutaj są też klimaty wręcz psytrance'owe, bym powiedział nawet momentami. Jest trochę dubstep, dużo różnych gatunków i naprawdę, no nie wiem, do czego to przyrównać. Ghost Runner, prawda? Ghost Runner miał świetną muzykę synthwave'ową i tam chodziło o taki flow. W pewnym momencie się wyłączaliśmy i po prostu stawaliśmy się jednością z kontrolerem, jednością z tą postacią i wtedy dopiero zaczynało dobrze iść. I tak samo jest w tym The Rogue Prince of Persia, że kiedy wsłuchamy się w muzykę, to zaczyna wszystko iść bardzo dobrze i mimo tego, że tutaj powtarzamy w kółko te same rzeczy, bo giniemy, więc odwiedzamy te same lokacje, to nie przeszkadza to aż tak, ponieważ właśnie ten miks tej dosyć prostej, czytelnej oprawy i tych fantastycznych dźwięków, polecam tę grę naprawdę na dobrych głośnikach grać, czy na dobrych słuchawkach, to wszystko tutaj brzmi dobrze. Zresztą posłuchajcie sobie sami kilku kawałków.
Warto także wspomnieć, że odwiedzanie biomów również nie musi być liniowe, ponieważ w poszczególnych miejscach możemy natrafić na rozwidlenia i na przykład zamiast do akweduktu możemy trafić właśnie po pierwszym poziomie, możemy trafić do biblioteki i biblioteka może być trochę trudniejsza. Tak samo z obozu startowego, w którym tylko książę i jeszcze jedna tajemnicza postać zachowują wspomnienia o tym, że są kolejne cykle. Z tego obozu startowego możemy wyruszyć albo do wioski w górach, która jest trochę łatwiejsza, albo do obozu Hunów, który ma co prawda trochę lepsze nagrody, ale jest no, trudniejszy do przejścia i ja potem raczej go unikałem, jeśli chciałem ubić tego bossa. Gra jest, jak już mówiłem, trudna. Nie widziałem jeszcze w niej wszystkiego i zdecydowanie nieprędko zobaczę. Trzeba mieć to na uwadze, więc to nie jest na pewno gra dla absolutnie każdego, ale jeśli lubicie pozycje wymagające, no to przypadnie Wam The Rogue Prince of Persia do gustu. Można narzekać na to, że jest jeszcze trochę mało broni, że jest jeszcze trochę mało rodzajów przeciwników. No to jest gra w Early Accessie, ona jest ciągle tworzona, ciągle dodawana. W momencie jak nagrywam ten materiał, to już pojawił się pierwszy większy patch, który po pierwsze poprawia różnorakie błędy, ale też dodał nowy biom, którego jeszcze nie widziałem, oczywiście, ale <clears throat> widać, że się dzieje i widać, że to będzie rozwijane. Myślę, że ta gra ma duży potencjał, chociaż miała teraz raczej skromny start i w ogóle premiera musiała zostać przesunięta przez niespodziewaną premierę Hadesa, który po prostu oszaleli wszyscy na jego punkcie. Niemniej jednak uważam, że miłośnicy roguelike'ów, miłośnicy wymagających platformówek, fani Dead Cells też tu się nie zawiodą. No, Dead Cells był dużo bardziej nastawiony na walkę. Prince of Persia jest nastawiony bardziej na te połączenie walki ze zręcznościowymi, platformówkowymi segmentami i one się naprawdę nie nudzą. To jest to, co ja lubię i ta oprawa też tutaj świetnie współgra i czekam na więcej. Oczywiście na razie ta gra jest dostępna tylko na Steamie, tylko na PC-tach. Działa dobrze na Steam Decku. Materiały, które tu widzicie nagrane przeze mnie, pochodzą ze Steam Decka. Trzyma bez problemu ponad 60 klatek na Steam Decku. Ja sobie ustawiłem ogranicznik do 60. Na telewizorze, kiedy podbijemy rozdzielczość na przykład do Full HD z tej natywnej Steam Deckowej, no to już jest trochę gorzej. Już potrafi sobie z poniżej tych 60 spaść. To pewnie jeszcze będzie optymalizowane, myślę.
Ale jest okej. Mi się naprawdę grało bardzo przyzwoicie. Będę wracał oczywiście do tej gry, żeby patrzeć, co tam nowego się pojawiło. Liczę, że może się pojawią choćby jakieś minimalne ułatwienia. To raczej coś, żebym mógł po prostu sobie pofarmić, jeśli nie daje rady, albo jakiś rodzaj checkpointów, bo obecnie jest tak, jest chyba skrót, mi się wydaje, po ubiciu bossa jest możliwość odblokowania zdobycia klucza, żeby potem z akweduktów móc sobie przejść, żeby tego bossa wyminąć. Ale żeby to zrobić, musiałem uruchomić jakąś maszynę w Oblivionie, do którego trafiamy to się Tower of Oblivion bodajże nazywa to miejsce. Po pokonaniu bossa tam trafiamy i trzeba było znaleźć klucz, użyć po prostu, otworzyć przejście. No i dostałem tam w papę, zginąłem i muszę ubić tego bossa jeszcze raz, jeszcze raz to wszystko przechodzić. Niestety. No ale taki urok jest tej gry. Póki co jest ona naprawdę dosyć oryginalna, ma niesamowitą muzykę, to jest jedna z najfajniejszych ścieżek dźwiękowych, jakich słyszałem w grach w ostatnim czasie. Dobrą, choć prostą oprawę graficzną. Jest to na pewno fajny eksperyment. No i fani serii Prince of Persia, tej oryginalnej, bo wiem, że miłośnicy trójwymiarowej trylogii narzekają, ale ludzie tak starzy jak ja, którzy pamiętają jeszcze dwuwymiarowe Prince of Persia, powinni tutaj się odnaleźć. Przecież jedynka była bardzo trudna, była na czas, ginęło się tam i jak się straciło życia, to potem trzeba było zaczynać od początku, więc tutaj jest ten duch i całkiem fajnie to wyszło. Czekam na więcej, czekam na update'y. A wam, czy polecam już teraz zainwestować, to zależy od tego, jaki macie stosunek do Early Accessu w ogóle, bo jeśli kupujemy coś na premierę, no to mamy zazwyczaj, tak przynajmniej powinno być, mamy pełne doświadczenie, prawda? Jeśli gramy w Early Access, no to w pewnym momencie jest tak, że możemy wyczyścić całą taką zawartość i potem jak się pojawiają te kolejne patche, no to już może się komuś trochę nie chcieć wrócić, prawda? Może tak być, że przechodzi coś jeszcze raz. Akurat ta gra ma to do siebie, że ona jest oparta na takiej iteracji, na tych cyklach, więc to nie będzie aż tak jakimś wielkim wyrzeczeniem, żeby do niej wrócić na przykład za kilka miesięcy, zobaczyć, co tam się zmieniło, bo jak się tą grę opanuje, no to już się przechodzi o całkiem sprawnie, no ja jej jeszcze nie opanowałem. Więc myślę, że tak, można po nią sięgnąć już teraz, ale bo nie jest to jakiś wybrakowany early access na przykład, ale jeśli chcecie mieć pełne doświadczenie i nie chce wam się sprawdzać, czekać, co tam wyszło, co zmieniono, czy zmieniono balans, no to oczywiście zawsze w takich wypadkach lepiej jest po prostu poczekać na premierę. Jako early access jest to całkiem ok. Widziałem dużo, dużo bardziej skromne early accessy. Tu naprawdę jest sporo tej zawartości, jest się w co bawić.
Na dzień dobry nabiłem 10 godzin i raptem położyłem, prawda, pierwszego bossa i zobaczyłem kawałek poziomów, które są później. Więc jest tutaj co robić, na pewno myślę. Dla kogoś takiego, kto właśnie nie jest aż takim wymiataczem w tego typu gry, bo jak ktoś jest jakimś turbozręcznościowcem, no to pewnie dużo szybciej tę grę opanuje i faktycznie może uznać, że tej zawartości jest trochę mniej. Ciężko mi ocenić. My też porównujemy ją na przykład w tym momencie z Dead Cellsem, ale Dead Cells po tylu latach już ma dużo więcej zawartości niż miał na premierę, więc to też trzeba mieć na uwadze. W każdym razie to by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Będzie mi niezmiernie miło, jeśli jeszcze tego nie robicie, jeśli zasubskrybujecie mój kanał. Najlepiej włączeniem powiadomień, ponieważ algorytm nie kocha jakoś moich filmów wybitnie. Ale też słuchajcie, wystarczy komentarz, łapka w górę. Napiszcie, jaki macie stosunek do Early Accessu, czy w ogóle jest sens w takie gry inwestować. Jestem ciekaw waszych opinii na to. I tyle. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie.